Spróbujmy teraz zobaczyć pewne postawy, które sprawiają, że nie możemy i nie jesteśmy w stanie kształtować relacji w sposób właściwy. Postawy, które sprawiają, że te relacje mogą być trudne, ale które mają swoją korzenie w pewnej naszej niedojrzałości. To, co powiedzieliśmy, w pewnym doświadczeniach naszego życia, które nas ukształtowały, bez zobaczenia tego, bez skonfrontowania się z tą historią swojego życia, mogę bezwiednie te mechanizmy stosować albo mogę wobec nich być tym, który także będzie stawał się agresorem. Jeśli nie zrozumie ich źródła, nie nazwie ich, bardzo trudno mi będzie zachować wobec nich to wezwanie do miłości. Wobec osób, które będą stosować takie mechanizmy, albo jeśli ja sam będę je stosował, nie będę mógł zrealizować tego przykazania, które sprawia, że kształtuje się według obrazu Pana Boga. Jakie to są zatem postawy? Pierwszą postawę możemy nazwać jako bierny agresor. To postawa, która może się w jakiś sposób uzewnętrzniać pewną niechęcią, ignorowaniem kogoś, lekceważeniem, atakami, uśmieszkami. Jednocześnie, kiedy próbujemy wyjaśnić problem, taka osoba, która stosuje bierną agresję, boi się rozmawiać i często winę zrzuca na drugiego. Okazuje, że nie wie, o co chodzi, że po prostu ktoś się czepia. Druga osoba nie do końca uświadamia sobie, dlaczego mnie nie lubi, ale po prostu nie lubi. Tak samo ja mogę przeżywać pewne relacje, w których odrzucam drugich, nie do końca wiedząc nawet dlaczego, po prostu mnie denerwują, irytują, dlatego nie chcę mieć z nimi kontaktu. Czynię w ten sposób ich swoimi nieprzyjaciółmi. Bardzo ważne, by zastanowić się tutaj, stając przed taką relacją, relacją, którą odkrywam w sobie, raczej braku relacji, zastanowić się, gdzie jest źródło, dlaczego ta osoba mnie denerwuje, dlaczego Wobec niej zachowuje się agresywnie, chociaż ta agresja jest bierna, czy nie jest uzewnętrzniona wprost, ale wyraża się w pewnym zamknięciu się na drugiego człowieka, w niechęci do niego. Jak radzić sobie z biernym agresorem? Tak jak już trochę powiedzieliśmy, wprowadzając do tego zagadnienia, nie zawsze i każdą relację możemy zrealizować. Nie każdą relację możemy stworzyć. Dlatego jeśli ktoś nie chce, jeśli mnie odrzuca, jeżeli nie potrafi dzisiaj przekroczyć siebie, nie muszę czuć się winny, że nie zbudowałem tej relacji. Jeśli wiem, że próbowałem, wiem, że starałem się, mam prawo zignorować taką osobę. Zignorować nie tyle osobę, co może bardziej jego zachowanie. Rozumiejąc i widząc, że jest w jakiś sposób nieracjonalne, zwłaszcza kiedy próbowaliśmy w jakiś sposób otworzyć się i dotrzeć do tej osoby, zrozumieć ją, nawiązać jakiś kontakt, a pomimo tego jesteśmy odrzuceni bez jasnych wskazówek. Widzimy, że w tym nie ma pewnej racjonalności, a jest bardziej pewna emocjonalność. Wtedy powinniśmy pewne zachowania ignorować. To wybór drugiego. Jeśli tak chce się zachowywać, to może. Ja mogę i powinienem, owszem, w jasny sposób przedstawiać pewne komunikaty, że pewne zachowania są niewłaściwe, że nie może tak, a nie inaczej się odzywać, ale nie muszę dążyć do relacji z tą osobą, jeśli ona nie chce jakiejś zażyłej relacji. Mogę zachować ów dystans, tak? Do tego, co mówi, ale także i do niej, jednocześnie zachowując pewną otwartość, której jestem gotowy wtedy, kiedy taka osoba przyjdzie, kiedy w jakiś sposób będzie chciała nawiązać ze mną pewien kontakt, będę na to gotowy, nie nosząc urazy, ale rozumiejąc także pewną słabość drugiego. Kolejną postawą jest postawa, którą możemy nazwać szantażem emocjonalnym. Jest ona zbliżona i bardzo często przenika się z pewną agresją, bierną agresją. Szantaż emocjonalny polega na podporządkowaniu innych, słabszych od siebie, często emocjonalnie ludzi, Poprzez swoje zachowanie, straszenie karą, przez to, jeżeli ktoś coś nie zrobi, to ja uczynię sobie coś strasznego, popełnię samobójstwo, skrzywdzę siebie. W małżeństwie może być to karanie kogoś brakiem bliskości, bo ktoś nie postępuje tak, jak ja bym na to liczył, tak, jak ja bym na to chciał. Odrzuceniem drugiego. Właśnie kiedy ktoś nie działa tak, jak jest to po mojej myśli. No i także taką postawą, w której ktoś może robić z siebie ofiarę, tak? Bo wszyscy sprawiają, że ja mam tak źle. Bo gdybyś ten świat był inny, to ja byłbym lepszy. To właśnie ta postawa szantażu emocjonalnego ma wyraz w tym, że chce podporządkować sobie innych, że chce wprowadzić w innych poczucie winy. To, że pewna rzeczywistość jest taka, dlatego że oni nie potrafią być tacy, jak być powinni w moim mniemaniu. Kiedy takimi się stali, no wtedy byłaby możliwa nasza relacja, wtedy relacja była głęboka i prawdziwa. Taki sposób myślenia jest nieprawdziwy, bo jest jednostronny. Relacja buduje się zawsze w spotkaniu dwóch światów, dwóch światów, które uczą się siebie. Jak zatem radzić sobie w sytuacjach szantażu emocjonalnego? Potrzeba tutaj zachować pewien rozsądek, nie dać wmówić sobie, że to ja jestem winny, odpowiedzialny za problem. Może mi pomóc w tym szukanie pomocy u osób trzecich, tych, którzy w jakiś sposób zobiektywizują sytuację, którzy pozwolą mi zobaczyć ją niejako w zwierciadle, z dystansu. Takie osoby, prawdziwi przyjaciele, bądź osoby, które gdzieś niezaangażowane emocjonalnie w całą trud relacji, czy w pewną formę konfliktu, mogą mi zobaczyć z dystansu i poznać to, gdzie jest problem, czy naprawdę jest on w mojej postawie, czy właśnie w drugiej osobie, która nie chcąc się spotkać ze mną, w jakiś sposób egoistycznie dąży do realizacji swoich potrzeb. Zatem osoby, które stosują szantaż emocjonalny, będą gotowe przerzucać winę na drugiego. Przerzucać winę na świat wokół siebie, bo gdybyś ty był inny, gdyby rzeczywistość była inna, to ja bym był inaczej mógł się zachowywać, mógłbym być inną osobą. A tak, skoro wszystko wokół mnie jest złe i ja też jestem zły. Taka osoba często będzie dążyła do tego, by pokazać siebie jako ofiarę. No właśnie, to ona jest tą, nad którą trzeba się użalać, bo ona została przez innych skrzywdzona. Jak radzić sobie zatem w sytuacjach szantażu emocjonalnego? Potrzeba zachować pewien rozsądek i nie dać sobie wmówić, że to ja jestem winny, odpowiedzialny za problem, że to przeze mnie ta relacja nie może się rozwijać, przeze mnie jest tak trudna. Może mi w tym pomóc osoba trzecia, mój przyjaciel zaufany, bądź ktoś z zewnątrz, z kim mogę podzielić się, kto może mnie posłuchać, powiedzieć swoje zdanie, pokazać niejako z dystansu to, co jest tak naprawdę między mną a tą drugą osobą. Ktoś, kto słucha, zobiektywizuje pewną rzeczywistość. Taka rozmowa może być bardzo pomocna w tym, żebym zrozumiał także pewne mechanizmy w sobie. Jeżeli jestem otwarty, to może mi ta osoba pokazać sam z siebie, przez to, że są to mechanizmy bardzo często ukryte. Tak, kiedy chcę wejść z poczucia winy w pewną rolę, jaką przypisuje mi druga osoba, sam z siebie nie potrafię ich często zobaczyć i wchodzę w ich sidło, uwikłam się w pewną, mogę uwikłać się w pewną relację, która będzie niedojrzała, która sprawi, że tak naprawdę nie będę mógł się w niej rozwijać. A co więcej, może być nawet toksyczna, będzie niszcząca dla mnie, ale także i utwierdzająca w pewnym złu postępowania drugą osobę. Dlatego bardzo ważne jest też, żeby nie robić niczego, co jest niezgodne z własnym sumieniem i przekonaniem. Jeśli ktoś zmusza mnie do czegoś, co w jakiś sposób tak narusza moje sumienie, muszę pamiętać o tym porządku, że pierwszy w moim działaniu zawsze ma być Pan Bóg. I dla Niego, tak jak mówi Jezus, dla Niego mam podporządkować wszelkie relacje. Kto nie ma w nienawiści swojej najbliższej rodziny ze względu na mnie, mówi Jezus, czyli jeżeli bardziej kocham kogokolwiek niż Boga, wtedy moja miłość do innych zawsze będzie niedojrzała. Aby właściwy sposób kochać, aby szukać dobra dla drugiego, zawsze muszę być gotowy postawić Boga, Jego przykazania na pierwszym miejscu. To one prowadzą mnie do miłości. To one pozwalają mi naprawdę kochać. Dlatego sytuacja, w której mam dla kogoś przekreślić tą Bożą drogę, przekreślić Boże przykazania, zawsze i nieuchronnie będzie prowadziła do jakichś form egoizmu, do niezdolności kochania. Dlatego nie mogę postępować wbrew swojemu sumieniu, czyli temu głosowi, który Pan Bóg zaszczepił głęboko w moje serce. Kolejną formą pewnej niedojrzałej postawy, relacji, która może być trudna, jest to, co nazywamy współuzależnieniem. W niej dominuje chęć pomocy. Kiedy osoba ważna dla nas wchodzi w jakąś formę uzależnienia, chcemy jej pomóc. Bardzo często nieświadomie wchodząc w pewien świat manipulacji, któremu jesteśmy poddani przez drugą osobę. Jest to świat, który jest podporządkowany właśnie uzależnieniu drugiej osoby. Chcemy ją chronić. Zaczynamy żyć problemami drugiej osoby. Ona, pogłębiając swoją niedojrzałość poprzez uzależnienie, staje się bardzo egoistyczna. Niejako wymusza na nas poczucie winy, wymusza na nas zainteresowanie sobą. To sprawia, że przestajemy żyć swoim życiem, ale za wszelką cenę chcemy być dla drugiego, pomóc mu. Takie postawy wymagają bardzo często pracy w grupach, dlatego wychodzenie z uzależnienia to nie jest tylko problem osoby uzależnionej, ale całego środowiska, w którym ono się znajduje. Mówimy o współuzależnieniu. Nawet jeżeli nie mamy udziału wprost w problemie, jaki przeżywa ta osoba, to swoim bardzo często w całej postawie swojego życia podporządkowujemy to wszystko, co jest w nas, tej drugiej osobie, problemowi, którym ona się zmaga, co często nie jest właściwe, dlatego że druga osoba uzależniona, ona musi sama chcieć poradzić sobie z tym problemem. Jeśli ciągle będzie wyręczana z tego trudu zmiany swojego życia, nie dotkną ją konsekwencje uzależnienia, bardzo często może właśnie tym bardziej trwać i umacniać się w tym uzależnieniu. Dlatego bardzo ważna jest tutaj także pewna odpowiedzialność. Tak jak powiedzieliśmy, miłość jest zawsze związana z pewnym trudem, z szukaniem prawdy. Dlatego jeśli chcę pomóc drugiej osobie, muszę być gotowy niejako stanąć po stronie prawdy, czyli pozwolić jej skonfrontować się z konsekwencjami jej wyborów. Nie mogę za wszelką cenę jej chronić, ale jeśli źle postępuje, musi czasem ponieść konsekwencje tego postępowania, aby zobaczyła, że jej postępowanie sprowadza na dno jej życie, jest niszczące dla niej. Nie można chronić za wszelką cenę tej osoby. <clears throat> Owszem, trzeba być gotowym pomóc, ale pomoc nie może być bezkrytyczna. Musi być ona także oparta na pewnej racjonalności. Jak radzić sobie w sytuacjach współuzależnienia? Bardzo ważne jest, aby zatroszczyć się o siebie. Być gotowym nie ukrywać problemu, nie wstydzić się tego. Nie mogę za wszelką cenę chronić drugiej osoby przed skutkami jej działania, jej wyborów. Te skutki być może muszą ją dotknąć, aby mogła się zmienić. Tak jak mówiłem, miłość Jezusa jest wymagająca i chce, żebyśmy też tak kochali, kochali prawdziwie, czyli byli gotowi pomóc drugim ludziom się zmienić, a nie jest to możliwe, jeśli nie otworzą się na prawdę, na prawdę o sobie, o swojej nędzy, o tym, że mają problem. Tylko konsekwencje swojego postępowania mogą sprawić, że będą chcieli coś zmienić, kiedy poczują się z czymś źle, kiedy zobaczą, że coś tracą, mogą zdecydować się na to, aby właśnie wyjść z tego zamkniętego kręgu swojego postępowania, które może ranić innych. Dlatego tutaj bardzo ważna jest owa odpowiedzialność za drugie, odpowiedzialność, która będzie się wiązała czasem z trudnymi wyborami. Nie chodzi o to, żebym był za wszelką cenę dobrym dla drugiego. Chodzi o to, żebym potrafił być takim, jak chce Pan Bóg. Nie mogę realizować tego dobra, którego ja chcę, ale mam ostatecznie realizować takie, które chce Pan Bóg. A to dobro, które jest wymagające, które <clears throat> prowadzi drugiego do tego, <clears throat> aby on się na nie otworzył.
Aby przyjął je znowu nie tak, jak on by chciał, ale tak, jak mu chce je ofiarować Pan Bóg. Kolejną formą pewnej niedojrzałej relacji, czymś, co może niszczyć relacje, jest plotka. Ostatnio papież Franciszek określił plotkę jako zarazę nawet bardziej niebezpieczną niż koronawirus. Wielu to oburzyło, ale myślę, że była w tym prawda. Słowo ma niezwykłą moc, większą moc niż czyny. Dlatego nasze słowa, kształtując pewną rzeczywistość, mogą głęboko ranić innych. Sprawiają, że zamykamy się na siebie, tracimy zaufanie do osoby, która <clears throat> w jakiś sposób powiedziała o nas nieprawdę. Mogą być to straty i mury, których w życiu już nigdy nie przekroczymy. Dlatego tak ważne jest, abyśmy byli odpowiedzialni za swoje słowa. Łatwo jest nam je rozrzucić, ale później nie sposób jest naprawić ich konsekwencji. Konsekwencji, które sprawiają moje słowa, często wypowiadane w jakimś kontekście, który nie oddaje pewnej prawdy. Musimy pamiętać o tym wezwaniu Chrystusa do tego, byśmy nie sądzili. Dlaczego? Dlatego, że nasz osąd zawsze będzie niepełny. Nie potrafimy zrozumieć serca drugiego człowieka. Nie potrafimy zrozumieć momentu, w którym życiowo on się znajduje. Nie znamy często historii jego życia. Dlatego zbyt pochopna ocena drugiego może być bardzo krzywdząca. Ostatecznie też Kościół mówi, że jeżeli już mam wydawać jakiś sąd, to bardziej o czynach niż o człowieku. Nie mogę zaszufladkować drugiego człowieka. Zło mam nazywać złem, dobro dobrem, ale tutaj też mam być bardzo ostrożny w tym, by pewne postawy czy czyny nie określały w tym, co mówię, drugiego człowieka jako dobrego albo złego. To trudna lekcja, dlatego że w nas bardzo często są pewne mechanizmy, które sprawiają, że chcemy powiedzieć coś o drugim, chcemy go określić, aby poczuć się lepiej. Kiedy osądzamy, wydaje nam się, że właśnie my tacy nie jesteśmy. Dlatego mówimy o innych, że są tacy, Bo my właśnie tak nie postępujemy. Natomiast prawda jest taka, że bardzo często denerwuje nas w innych to właśnie, z czym sami mamy problem. Mówimy o innych rzeczy, które gdzieś i nam się przytrafiają, których w sobie często nie akceptujemy. Dlatego zobaczyć ten mechanizm też w sobie jest pewną szansą na to, że mogę zrozumieć siebie. Co mnie denerwuje w drugim, o czym mówię, na co zwracam uwagę. Zastanów się, czy właśnie to nie jest twoim problemem. Właśnie taka, a nie inna ocena drugiej osoby wynika właśnie z tego, że ty masz w sobie taki, a nie inny problem. Często gdybyśmy przepracowali w sobie pewne doświadczenia naszego życia, nasza reakcja, nasze podejście do drugiego człowieka byłoby zupełnie inne. Nie ocenialibyśmy go, ale byli bardziej skłonni do tego, żeby jemu pomóc, wesprzeć go, a nie wydawać osąd, który może sprawić, że tak naprawdę druga osoba nie będzie mogła się zmienić, ale jeszcze bardziej zamknie się w swojej słabości i plotka sprawi, że stanie się ona jeszcze gorsza. Odbierzemy jej szansę zmiany na to, co lepsze. Dlatego słowa i odpowiedzialność za słowa jest tak ważnym tematem. Spróbujmy o tym pamiętać. Trudne relacje są dla nas szansą. Nie powinniśmy od nich uciekać. Ten trud nas kształtuje. Niejako wydaje się, że Chrystus wpisał go w drogę naszego dojrzewania. Dlatego podkreśla wielokrotnie, że to, co jest najważniejsze w naszej drodze wzrostu, drodze wiary, to drugi człowiek. To w nim mamy kochać Pana Boga, często przekraczając w sobie pewien egoizm, pychę, słabość. Często właśnie owo przekraczanie wyraża się w trudzie relacji, który podejmuje, który próbuje właśnie przekroczyć, aby ukształtować w sobie ową postawę miłości, miłości odpowiedzialnej, miłości szukającej dobra dla drugiego, stawiającej dobro drugiej osoby ponad swoje, ale jednocześnie miłości, która buduje na prawdzie, która wychodzi z pewnej logiki, mechanizmów, które sprawiają, że nie jestem bezwolny w tej relacji z drugim człowiekiem i staje się ona nieprawdziwa i krzywdząca tak naprawdę i dla mnie, i dla drugiego. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne nasze spotkanie.